Witamy już w drugim odcinku naszego Let's Playa. Przetrwaliśmy noc, pozbieraliśmy trochę rzeczy, no i szykuje się kolejna noc. Czyli wyciągam z powrotem łóżko. W dzisiejszym odcinku mamy zamiar znaleźć...
Aha.
Wbijaj do łóżka. W dzisiejszym odcinku mamy zamiar znaleźć jakieś nowe miejsce na fajny, przytulny domek.
Nie da się.
Sam?
Nie da się.
Co się nie da, jak ja już leżę?
No właśnie. Przesuń się.
Nie? Ej, to właź do swojego łóżka.
Aha, no dobra.
Zboczeniec zasrany. W dzisiejszym odcinku postaramy się poszukać jakiegoś domu. Nie, może nie do końca domu, jakiegoś miejsca na dom. Może pozbieramy jeszcze po drodze jakieś surowce. Chociaż wydaje mi się, że mam wystarczające drewno jak na razie. No to cóż. Łóżko na plecy i idziemy.
Tak. A piec? Zostawiłeś piec. Czekaj, ja go wezmę.
Piec jest twój.
Weź drzwi.
Wziąłem już.
<laughs> Drzwi. Drzwi.
Coś tu się przed chwilą paliło.
To jakiś potwór.
Zombiak.
Jezu, będę tłukł ten piec teraz. Ej, i zniknął, nie mam go.
No bo piec się rozwala chyba kilofem, nie?
Ale lipa. Dobra, chodź.
Idziemy. Dawaj, świniak, mięso. Sztejki. Muszę robić masę.
Szteki na masę.
Na masę, dokładnie. A w którą stronę idziemy? Dokąd idziemy?
Nie wiem, ja chciałem nad morzem zamieszkać.
No to dobry pomysł. Tam pewnie powinno być jakieś morze, bo...
No bo ja widziałem je wcześniej z daleka, ale nie łaziłem tam jeszcze. Patrz, ty.
Świniak, won!
Jaskinia. Chodź tu.
O, nice. Tylko tam nie właź, bo jakiś creeper zaraz wyjdzie.
Ale ja tam nie idę. Wiem.
Idziemy dalej. Ciekawe, co za tą górą jest. Nieduża ta góra, szczerze mówiąc.
O, ho, ho.
O, jest i morze.
Ale fajnie. Ej, słyszę pająka. Ja się boję. Nie, nie, nie pająka?
Pająk ci nic nie zrobi w dzień.
A, nie, nie wiem.
Przynajmniej nie powinien zasadniczo.
Słyszysz go?
Nie. O, teraz usłyszałem. Ale pająk ci nic nie zrobi w dzień, przynajmniej nie powinien, chyba że to jest jaskiniowiec.
O, ja tu zostaję. Patrz, jak tu jest fajnie.
Ty, całkiem, całkiem. Robimy sobie oddzielne chaty, co? Ja jakoś nie pałam do mieszkania z drugim mężczyzną w jednym mieszkaniu.
No ja tak samo. To spieprzaj, ja tu zostaję.
Spoko. Ja sobie wezmę tamtą górkę albo tamtą. Posadzę te kaktusy, co zabrałem z pustyni. Niech już rosną, rosną, przydadzą się zaraz.
Czekaj, ja też, bo mam kilka. Ale będę miał fajny widok. Bo już jest nawet basen gotowy. Ała! Już jest nawet gotowy basen.
Co robisz? No, fajnie.
Źle postawiłem, nie urośnie, czekaj. No. Znowu tak samo.
Wiesz, jaki popełniłem błąd?
A.
Nie ustawiłem stopera i nie wiem, kiedy filmik się skończy.
Dupa tam, najwyżej wrzucimy jako dwa odcinki, to dla nas nie problem chyba, nie?
Nie.
Zwłaszcza, że raczej lubimy grać. Dobra, biorę tą górę. Tą tu, o. A tu swoją drogą jest jakaś jaskinia, trzeba będzie ją potem zbadać, bo już tam te pająki są, to lepiej wiesz.
Mhm, ja też. Lepiej teraz nie chodzić.
Dokładnie, potem sobie zbudujemy kopalnię, a tu surprise!
Dokładnie, wyskoczy coś nie wiadomo skąd i to coś cię zje. Nie wiadomo jak i nie wiadomo kiedy.
Dokładnie. Bo robisz sobie kopalnię, wszystko fajnie, kopiesz dołek i w ogóle już jest super epic, mega pro, a tu nagle tss. I po...
No i było fajnie.
No, było fajnie, jakby nie patrzeć.
Trzeba wyrównać teren. Jesteś tam już u siebie? Jak tam? Podoba ci się czy nie?
Nie no, hardkorowo jest, tylko drzew w cholerę, będę miał co karczować.
No to dawaj.
Dobra, postawię workbencha. Cyk, i zrobię sobie siekierkę.
O, latające drzewo.
O. Jakbyś miał jakieś tam problemy z duchami, nie trzeba dzwonić po Ghostbusters, nie? Wiesz, masz to egzorcystę.
Tak. Ale może zatrzymam na czas tego kopania, bo to jest nudne.
Tak, to jest dobry pomysł na czas karczowania lasu, to może to zatrzymajmy.
No jak będzie gotowe, to wznowimy nagrywanie. O! No i jak widać, ja już mam ładnie, elegancko, prosto, to teraz pójdę do kolegi mu pomóc.
No właśnie, Digi Cwaniak sobie to zrobił, a mi to już nie pomoże.
Przecież idę.
Samochód. No to rusz się.
Nie popędzaj mnie.
Workbencha biorę. Pędzę. Spokojnie. Spokojnie, Andrzeju, to się wyklepie.
Tak.
Ja mam jednego twojego workbencha, bo ci zabrałem z domu, łap go.
Nie chcę, weź sobie.
Nie, to nie, będę miał dwa.
Mam swój.
Dobra, zrobię sobie łopatkę. Potrzebuję kijki. Norma. Nigdy tych kijków nie mam.
No to może znowu wyłączę, bo to jest jeszcze więcej kopania. Jak będzie gotowe, to wrócimy do państwa. Wychodź.
Czekaj, jeszcze jest leczy.
A, bije mnie.
Pukał jeszcze szkielet.
Już nie puka.
Jeez, to wygląda jak jakieś sarkofagi. O, w mordę, masz creepera na swojej górze.
O, zombie. Chciał mnie zjeść, ale się spalił.
<laughs> A wiesz co, wiesz jaki komentarz wystawiłby zombie na ten temat?
<laughs> Jaki?
Buu.
Aha.
To był suchar roku.
Mhm. Normalnie drugi Strasburger.
Kogo nazywasz Strasburgerem? Przepraszam bardzo.
Gdzie ty tam widzisz
Terenik. <sighs> Więc zaczynamy tak. Nie mogę się do tego przyzwyczaić, że mam ten ekwipunek na E.
Ja tak zawsze miałem.
No ja miałem na I. Z przyzwyczajenia po MMO.
Aha. Przynajmniej nie zabraknie nam piasku na szkło.
No raczej.
No cóż, może nie będę nagrywał tego, jak budujemy, no bo to nie jest ciekawe. Tak więc dam stop i wrócimy, kiedy już coś tutaj powstanie.
Ta, nagramy. Kolejny do mnie leci, kolejny. Nie mogę. Z trzeci się wysadził, no jasne. Co jeszcze? Zapraszam, impreza u szajby. Rozsadzamy mu dom.
No, jak widać, <laughs> 4 zombie biegają tam koło domu Fedrowicza.
Ja, jasne, jeszcze dwa creepery mi lecą do domu.
5. 5. <laughs> Dobrze, że u mnie nic nie ma.
Zasrańce. 4 creepery mi już przed chatą wybuchły, dwa kolejne lecą. Już mi do domu weszły, no jasne, co jeszcze? Może frytki do tego? Stoją sobie na dole, kretyn się lampi na mnie jak idiota. Zielony ogórek zasrany. Ech.
Co to się działo w nocy, to w ogóle jest porażka. Mi 2 razy dom wysadziły prawie. Aż strach w dzień wyjść.
Robię tak, stawiam workbencha, zrobię sobie mieczyk i będę z dachu je tłukł. No nic innego do wyboru niestety nie mam.
No przynajmniej domy jako takie są zbudowane. No i myślę, że to będzie koniec w tym odcinku, bo musimy się uporać z tymi potworami, ogórkami, creeperami, czy jak je tam zwał. No i ogólnie w następnym odcinku na pewno domy już będą całkiem skończone i zaczniemy kopać kopalnię.
Tak. Miejmy nadzieję.
No, o ile przeżyjemy do następnego odcinka.
Super!
O, jeszcze pójdziemy zobaczyć, co to wybuchło.
Creeper, u mnie. A wiesz co było najciekawsze? Że jeden creeper wybuchł i zabił drugiego.
Może uda mi się nagrać zdewastowane wnętrze domu mojego kolegi. O ile przeżyję.
Zapraszam, jeszcze go nie naprawiam.
Kolejny creeper?
Mogę tam iść? <laughs>
Jasne, że możesz.
Tak, ale tak, żebym przeżył.
Pomożesz mi egzorcyzmować.
Jezu!
No! Jeszcze chodźcie mi tu dziur porobić.
Ale się przestraszyłem.
<laughs> Ale patrz, co mi zrobiły! Ja już nie mogę z nimi.
O ja! Przecież to był dom. <laughs>
No, on był pełny. W zasadzie był już zrobiony. Jedyne, czego mi brakowało, to dachu. Teraz mi brakuje pół domu.
Ej, jeszcze jeden.
What the fuck? Nie strasz mnie, myślałem, że już tu do mnie idzie.
No idzie! <laughs> Kręci się przy plaży.
Ostrzeż mnie, jak będzie podchodził do tej dziury.
Mhm.
Trzeba chociaż w połowie to zakopać, żeby mi się tu jakieś zombiaki nie respiły.
No cóż. To będzie na tyle.
No.
O, idzie, idzie. <laughs> Nie, no, nie mogę skończyć nagrywać, bo coś się dzieje. Idę go zwabić do ciebie, żeby był jakiś ciekawy materiał.
No, co jeszcze? Mi już pół domu rozwalili, może tobie coś rozwalą.
Mi też już. O. Ej, idzie tu, idzie!
Super.
Uciekam na plażę. O, poszedł.
A, on idzie za tobą.
Wiem, specjalnie. I pójdę do kaktusów.
Dzięki.
Jajo muszę pozbierać. Ej, nie, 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 nie. Jajka nie zostawię. Taki kozak?
Jeszcze mi dirta zabrakło.
Dawaj tu, dawaj tu. A, wlazł w kaktusa.
Zaraz będę musiał iść dirta.
Znowu.
Nie wierzę, po prostu nie wierzę.
Ała. No giń. No, zginął.
Super.
Lama. No i to będzie w tym odcinku na tyle.
Lo.
No, następny odcinek ukaże się niebawem. Obiecuję, że już będą skończone domy i zaczniemy kopać kopalnię. Może zajdziemy jeszcze do jakichś pobliskich jaskiń. Tam na przykład widziałem. Tam jaskinia jeszcze gdzieś po drodze była.
Będą przygody, będą trupy.
Tak, będą trupy, będą przygody. Pamiętajcie, aby subskrybować.
To bardzo ważne dla nas, zwłaszcza z początku.
Tak. No i to będzie na tyle. Żegnam.